Nauczono nas, że potrzeba wielu poświęceń i lat, a może nawet dekad ciężkiej pracy w znoju i trudzie, żeby osiągnąć sukces. I mam dobrą i złą wiadomość. A być może, gdyby spojrzymy na to głębiej, okaże się, że to jest dobra i dobra wiadomość. Od małego byliśmy karmieni taką iluzją skończoności. Przedstawiono nam taki model życia, w którym dobrze uczymy się w podstawówce, zdajemy do dobrego liceum, doskonale zdajemy maturę, wybieramy się na wymarzone studia i kiedy już je skończymy, z wielką dozą trudu i poświęceń, to dostajemy wymarzoną pracę i jesteśmy szczęśliwi na wieki. I chyba nie muszę mówić, jak bardzo wielu z nas przejechało się na tym modelu, bo tak naprawdę niewiele rzeczy w życiu opiera się na robieniu czegoś, czego bardzo nie chcemy robić i co przychodzi nam z wielkim trudem, co prowadzi do cudu, do czegoś, co w końcu jesteśmy szczęśliwi, do sytuacji, w której nagle otwierają się przed nami wszelkie możliwości. Są takie sytuacje, na przykład jeśli ktoś ma szczęście, to może się ułożyć tak, że fakt chorujemy, ale jest operacja, która może nam pomóc i umawiamy się na tą operację, przechodzimy operację, przechodzimy okres rekonwalescencji i jesteśmy zdrowi. To jest taki model, w którym mamy jakieś niedogodności, trudy, być może nawet dużo bólu, ale prowadzi to nas do rozwiązania problemu raz na zawsze i już jesteśmy zawsze szczęśliwi w tym aspekcie życia. Ale musicie przyznać, że bardzo rzadko tak właśnie układa się życie. Bardzo niewiele rzeczy w życiu układa się w ten sposób. Dobrym przykładem na to, co chcę przekazać, jest dieta odchudzająca. Myślę, że większość osób, które oglądają ten film, na jakimś etapie swojego życia miało do czynienia z odchudzaniem albo z dietą, która miała wywrzeć jakiś tam wpływ na nasze zdrowie. I wiemy już nie tylko na podstawie własnego doświadczenia, ale badań, że drastyczne diety krótkoterminowe, czy to jest 2 tygodnie, czy 5 miesięcy, ale takie, które trwają przez określony okres czasu, nie przynoszą trwałych efektów. Nawet jeśli schudniemy albo osiągniemy ten wymarzony poziom zdrowia, to taka dieta jest doskonałą trampoliną do powrotu do albo jeszcze gorszego samopoczucia i stanu zdrowia, albo przynajmniej tego wyjściowego. Dlatego Chciałam Wam przekazać, że w większości przypadków sukces nie różni się tak bardzo od tego, jak do niego dochodzimy. Od tego stylu życia, który musimy zaadoptować, żeby dojść do sukcesu, sukces nie jest aż tak bardzo różny. To może brzmieć trochę beznadziejnie, ale tylko wtedy, kiedy przyjmujemy model, że życie musi być ciężkie i trudne i musimy podejmować wiele wyrzeczeń, żeby coś osiągnąć. Ja chciałabym spojrzeć na to dzisiaj trochę inaczej, żebyśmy wszyscy razem na to spojrzeli trochę inaczej. A co gdyby podejść do sprawy tak, że jak ja na przykład podchodzę do tego kanału, gdybym myślała tym klasycznym modelem znienawidzone studia, które prowadzą do wymarzonej pracy, to teraz musiałabym się okropnie męczyć, robiąc te filmy i przełamywać swoją niechęć i robić codziennie rzeczy, których nie chcę, żeby potem dojść do jakiegoś etapu, w którym uwolnię się od tego i moje życie będzie wyglądać zupełnie inaczej. Natomiast to tak nie wygląda. Jeśli robi się to, co naprawdę chce się robić, to potem ten sukces wygląda dokładnie jak robienie jeszcze więcej tego, co chciałeś robić, chciałaś robić. Jeśli ten kanał odniesie sukces, to będę miała pole do tego, żeby robić jeszcze lepsze filmy, robić ich więcej, żeby rozmawiać z ludźmi, żeby budować społeczność, żeby wchodzić w interakcję z odbiorcami. I to ma szansę odnieść sukces, dlatego że ja właśnie tego chcę. Ja chcę robić to, a nie to ma mnie zaprowadzić do czegoś zupełnie innego. I wiele osób może w tym momencie poczuć beznadzieję, ponieważ ja też, <laughs> wiele z nas wybrało drogę pokierowanie przez rodziców, rodziny i ogólnie społeczeństwo, gdzie przeszliśmy te wszystkie etapy, skończyliśmy tą edukację i znaleźliśmy się w miejscu, w którym codziennie idziemy do pracy, której przynajmniej nie lubimy, a wielu z nas po prostu nienawidzi. I codziennie wieczorem próbujemy zapomnieć o tym, jak bardzo nasze życie wydaje się bezcelowe. Ale przeszliśmy taką drogę, podjęliśmy tyle trudu, zrobiliśmy tyle wyrzeczeń, że nie wyobrażamy sobie, żeby teraz się wycofać. I chciałam Wam przekazać, że to wcale nie jest tak, że musicie się wycofywać. To może być bardzo subtelne i stopniowe przejście i dla każdego jest szansa, żeby robić co innego i żeby dojść do tego sukcesu, który będzie Waszym sukcesem, a nie sukcesem zaplanowany Wam przez rodzinę, społeczeństwo 40 lat temu. I tutaj chciałabym Wam przedstawić kilka sposobów na to, jak już dzisiaj zmienić trochę trajektorię. W opisie znajdziecie link do takiego dokumentu, który możecie wydrukować i pomoże Wam w wykonaniu tych zadań. Nie musicie teraz notować. Także zapraszam do pobrania. Jeśli wykonacie te trzy zadania już dzisiaj, to może tak delikatnie zmienić trajektorię Waszego życia. Będziecie bardziej wiedzieli, w którym kierunku chcecie podążać i to pozwoli Wam podejmować lepsze wybory i to nie muszą być drastyczne zmiany. Jeśli codziennie będziecie podejmować troszkę inne, trochę bardziej nastawione na to, czego Wy pragniecie wybory, to zanim się zorientujecie, Wasze życie zmieni kierunek i będzie to bezbolesne, bo żadna zmiana, która wymaga odcięcia ręki, nie jest zmianą, która przynosi pozytywne efekty. Jeśli chodzi o te zadania, zaproponuję Wam na dzisiaj trzy. Pierwsze zadanie może wydawać się trywialne, może infantylne, ale nie dajcie się temu zwieść, bo ma wielką moc pokazywania nam, czego tak naprawdę chcemy. Rozpisanie sobie swojego idealnego dnia. Wiem, że to brzmi jak zadanie dla dziecka z podstawówki na zasadzie kim będę, jak będę dorosły, ale dajcie temu szansę. Przez chwilę pomyślcie, kim będziecie, jak będziecie duzi. Kim będziecie, jak wreszcie będziecie szczęśliwi. Domyślam się, że większość osób częściowo już robi to, czego chce. Natomiast popuśćcie wodze fantazji. Dajcie sobie szansę bez wyrzutów sumienia i bez kwestionowania swoich pragnień, rozpisać sobie dokładnie, jak wygląda ten wasz idealny dzień. Jeśli to będzie śniadanie pod wulkanem i całodzienne kąpiele w oceanie, napiszcie to, dlaczego nie? To nikogo nie skrzywdzi, nikt tego nie przeczyta, możecie to potem spalić. Drugim zadaniem, które zaproponuję, żebyście wykonali, jest wzięcie tego waszego idealnego dnia i wybranie z niego takich motywów, które możecie już zaimplementować dzisiaj. Jeśli waszym, już trzymając się tego przykładu, wymarzonym zajęciem jest pływanie w oceanie, to czemu nie zacząć wychodzić na basen, chociaż raz w tygodniu? Jeśli chcecie tworzyć coś, jeśli waszym marzeniem jest zostanie pisarzem i spędzanie dnia w kafejkach pisząc książki, które odniosą wielki sukces, zacznijcie pisać i chodźcie do tych kafejek, jeśli będzie to chociaż raz w tygodniu. Ostatnie zadanie jest czymś, co da Wam drogowskaz do podążania w kierunku własnego sukcesu, tego sukcesu, który jest wasz.
I bardzo, bardzo namawiam Was, żebyście nie odpuścili tego trzeciego zadania, tylko je wykonali. W opisie znajdziecie link do tego dokumentu do pobrania i tam będzie taki matrix wartości. I chciałabym, to jest tylko pomoc, bo chciałabym, żebyście poświęcili najbliższe godziny albo nawet dni na to, żeby uświadomić sobie, chociażby na bazie tego dnia waszego wymarzonego, jakie są wasze wartości. I nie mówimy tu o wartościach takich dla innych. Nie mówimy tu o tym, co ludzie pomyślą, jacy powinniśmy być, jakie powinny być nasze wartości. Powinniśmy być dobrymi rodzicami, powinniśmy być odpowiedzialnymi pracownikami i patriotami. Nie o to chodzi, jeśli oczywiście to jest waszą wartością, to zawrzyjcie. Ale spróbujcie na to spojrzeć tak od środka, bardziej z ciała niż z tego, czego nas nauczono. Ten matrix ma wam tylko pomóc, pokazać drogę, jakie mogą być te wartości. Na przykład, jeśli wasz idealny dzień polegał na tym, że mieszkacie na egzotycznej wyspie, pływacie w oceanie i chodzicie na wycieczki górskie i na przykład piszecie książkę o tym, to dla przykładu, powiedzmy te 5 wartości, które proponuję, żebyście wypisali, to będzie wolność, kontakt z naturą, kreatywność, wysiłek fizyczny i zdrowie fizyczne i na przykład pomaganie innym, jeśli to się zawiera w tym waszym koncepcji życia idealnego. Tutaj może pojawić się takie podsycane tym, czego byliśmy uczeni jako dzieci i od dzieciństwa i aż do teraz jesteśmy uczeni przez społeczeństwo, że to jest egoistyczne. Już samo marzenie jest egoistyczne, samo wyobrażenie sobie swojego idealnego dnia jest egoistyczne, ale właśnie po to tu jesteśmy, żeby zdementować to, żeby zrozumieć, żeby pokazać samemu sobie, że tak naprawdę jesteśmy sami z naszymi wyborami. Bo jak już mówiłam w poprzednich filmach, osoby, dla których próbujemy żyć, nie mówię tu o naszych dzieciach na przykład, bo domyślam się, że dla większości osób te dzieci znajdują się w tym kanonie wartości. Nawet jeśli są źródłem trudów i kłopotów, to jest to element życia, którego pragniemy. Natomiast mówię tu o tym, co ludzie powiedzą i jak będziemy postrzegani. I jeszcze raz chciałam do Was zaapelować, żebyście pamiętali, że to nie ma znaczenia, co pomyślą o nas inni ludzie i dajmy sobie szansę, chociaż w teorii, stworzyć ten zestaw wartości, który jest taki tylko nasz, który należy do mnie i on będzie moim drogowskazem do tego, żeby z marzeń zrobić cele. Ale o tym już będziemy rozmawiać w następnym filmie albo jeszcze kolejnym, zobaczymy, jak mnie flow poniesie. Pobierzcie ten plik, rozpiszcie sobie dokładnie wasz wymarzony dzień i te wartości i dajcie znać, co Wam to ćwiczenie przyniosło. Koniecznie skomentujcie i jeśli macie jakieś uwagi, jeśli uważacie, że powinnam coś jeszcze dodać do tego filmu, jeśli macie zupełnie inne spojrzenie na sukces, to bardzo proszę, dajcie znać.